Walking underneath the sun, 'cause I know have a place where I can just be alone. Everyone in my face.
Martusiu, wyruszamy po przygodach na kolejny wulkan. Na jaki?
Bromo.
Takie jeepy. Zimno jak cholera, znowu druga w nocy. Tu nas pakują w jakieś takie szajsy. Pięknie. Zimno jak w dupie, ruszamy na wulkan. Dobra, taki kocioł. Będziemy wchodzić na wulkan. Ale to jest kurwa Saigon. To jest milion samochodów. To jest po prostu niewyobrażalne. Same jeepy.
Motory.
Motory, jeepy. Kurwa. Marta, ci po paznokciach przejedzie. No nie wiem, jak my w tym wszystkim tutaj. E, my teraz marynarce też se damy radę. Ale po prostu to jest nieprawdopodobne. Niebo pełne gwiazd. Ale nie widać. O, Martusia, o już, o już ledwo dycha. No, siedzimy. Kuźwa druga, jesteś tu gdzieś? Pokaż się.
No jestem, o tu.
Nawet, nawet cię nie widać. O, tu jesteś. Siedzimy i czekamy na wschód słońca. Tam są jakieś wulkany. Tam jest miasto gdzieś w dole. A tu już powoli, powoli wschodzi słoneczko. Budzi się dzień. Trochę ludzi już czeka. Chwila, trochę. Księżyc jeszcze naparza. Gdzie on tam jest? Gdzieś widać go jest. No niebo cudowne, pełne gwiazd. No. A tam w dole są takie ościechy. A tu o Martusia to nawet nie widać jej. Tam się czai. No i doczekaliśmy się. Martusiu, jak żyjesz? Pokaż się.
Trochę zmarłam. Trochę zmarłam.
O, tam, o, to, to, tam, tam.
O tak.
Tam mamy ten widok. No.
Patrz, jak tam dym się unosi stamtąd.
O, wy... strzeliło.
No.
Kurde. Balans. Wywalił wulkan.
This is Semeru, the highest volcano in Indonesia.
Yes.
Highest?
Higher?
And smoking?
Oh.
Yeah.
Can you see the smoke? Yes.
Yeah, Mount Semeru.
Mhm, Mount Meru.
Mount Meru. Super. Właśnie wystrzelił wulkanu Semeru.
Mount Meru.
Proszę bardzo. Pyknął z fajeczki. No, dokładnie teraz. O, tak to wygląda. Wulkan Semeru. Mount Semeru. Najwyższy na Indonezji. Najwyższy wulkan Indonezji. Także kolejne zaliczane wulkany. No, pięknie.
No, bajeczka.
A widok jest niesamowity. Tak to wygląda tu w koło. Tu oglądamy, później w ten krater wchodzimy tutaj. O, na przybliżeniu. Tu mamy jeszcze jeden. Same kratery.
Patrz, jaka czapka tam się zrobiła. Grzybek.
Pokaż grzybek. Grzybek. No i dobra, zmarznięci. O, tak, tak ubrani i tak nieźle ubrani. I tyle luda. Chociaż ci ludzie się wszystko gdzieś tam, parę osób było na górze. Ale po prostu kolejka Land Cruiserów starych. O. Tu już zasuwa. I po prostu masa, masa, masa. Oj, tam, tam, tam daleko widać, tam daleko, tam daleko widać. No i jesteśmy praktycznie w jednym wielkim kraterze. No inaczej tego nie można nazwać. Tam są takie maleńkie wulkany. Tu wszystko to wulkan, wulkan. No jak nie patrzeć, to jesteśmy w kraterze. No tu śmiga z, z koniami na koniach i czekają, żeby sobie foto pierdyknąć na koniu. No to powiedzmy mała atrakcja. I Toyotki, kurde, Land Cruisery w koło. Spadamy?
When I believe and just trust in my own self, I'm on the right track now, so come what may. And I can see our destination, and I always won't give up, won't give in. Whether I lose or win, it's never too late to begin to believe in the impossible. Believe in the impossible.
Bring your love down. All you gotta do to hear the good sounds. All you gotta do. We brought the party. All you gotta do is leave your heartache. That's all you gotta do. Get down with the right attitude. Everybody's here to get you in the mood to take that chance. Check your watch, it's Getting late, hustle your feet, don't hesitate to do that dance. Disco lights go, all you gotta do. Step on the dance floor, all you gotta do. Freshen up a suit and tie, all you gotta do. Take tonight to shine, all you gotta do. Get down with the right attitude, everybody's here to get you in the mood to take that chance. Check your watch, it's getting late. Hustle your feet, don't hesitate to do that dance. Get down with the right attitude, everybody's here to get you in the mood to take that chance. Check your watch, it's getting late. Hustle your feet, don't hesitate to do that dance. Bring your love down, all you gotta do to hear the good sounds, all you gotta do. We brought the party, all you gotta do is leave your heartache, that's all you gotta do. Bring your love down, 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 bring your love down.
Teraz z Kamasz, z Kamasza. Wszedł Sasza z Kamasza, a Marta z y, Trampka. Jajco y, świata, największe. O, właśnie puścił bąka. Zobacz, zobacz, jak puścił bąka. Zobacz, jak ten idzie. Syf.
O, tam co?
O, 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 o. Przykadził, przykadził. U, pierdzielę, Bartusiu. Albercie, wychodzimy stąd. Taki widok. Z Wulkanasa. Idziemy brzegiem krateru. Idziemy, Martusiu. Dobra, to możesz popatrzeć teraz trochę. O, siara, teraz nie ma tego. Ale się, kurde, gotuje. Ja pierdzielę. Kwas. Siara normalnie jakby trochę soku tam wrzucić, to wino w pięć mi- minutę.